Stylizacja paznokci to nie tylko estetyka, to też komunikat, a dobrze dobrane paznokcie mogą wzmocnić Twój wizerunek albo go zepsuć. Dlatego warto brać pod uwagę nie tylko modę, ale też swój wiek i pozycję zawodową. Jeśli jesteś prawniczką, menadżerką czy pracujesz w korporacji, dłonie są częścią Twojej wizytówki. Stonowane kolory, elegancka forma i minimalizm mówią: jestem profesjonalna, dbam o detale. Z kolei zbyt krzykliwe kolory, ekstremalne długości czy przesadna ilość zdobień mogą odwracać uwagę i budzić skojarzenia, nie zawsze takie, jakbyś chciała. Stylizacja dopasowana do wieku też ma znaczenie. Młode klientki mogą eksperymentować, szukać siebie, ale dojrzała kobieta często stawia na klasę, szyk i jakość wykonania, nie na sezonowe trendy. Nie chodzi o to, by się ograniczać, ale by stylizacja była przedłużeniem ciebie, twojego stylu, twojej energii i twojej roli, bo paznokcie to detale, które mówią więcej, niż myślisz.